W dzisiejszym filmie zobaczycie kąpiel słoni, urocze ryby, groźne ryby, głodne ryby, równie głodne kapibary i wiele innych pięknych, a także niebezpiecznych zwierząt. I będzie też konkurs. Na końcu, jak przystało na Bawtasie, trochę się pobawimy. Zapraszam na film. Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam Orientarium Zoo Łódź, czyli najnowocześniejsze zoo w Europie. Pierwsze kroki kierujemy w miejsce, gdzie odbędzie się kąpiel słoni. Najpierw jednak mam dla widzów kanału niespodziankę. Mamy do rozdania dwa vouchery na wejście do tego miejsca. Zdobędzie je jedna osoba, a do pakietu dorzucam jeszcze wlotki do Muzeum Kinematografii, również w Łodzi. Zgłoszenia przyjmuję na Instagramie w wiadomościach prywatnych. A wracając do słoni. Pokazowe kąpiele są codziennie o 11 i 17:30. Radzę jednak przyjść wcześniej, bo to widowisko przyciąga tłumy. My byliśmy prędzej, a i tak nie udało nam się stanąć bezpośrednio przy szybie. Czas oczekiwania umilały nam rybki. I wreszcie wybiła godzina 11. Tłum był żądny spektaklu, niczym klienci kina po 20 minutach reklam. Na szczęście słonie to nie żółwie i żwawo ruszyły do wody. Na chwilę się uciszę, abyście mogli w spokoju obejrzeć ten pokaz.
Kiedy show się skończyło, poszliśmy nakarmić rybki. Fish Spa to atrakcja, z której korzystaliśmy po raz pierwszy. Rybki jednak nie chciały nam zrobić manicure. Niektóre kończyny górne były oblegane, a nasze nie. Chyba trzeba było włożyć dłonie w miejscu, gdzie nie było ruchu wody i trzymać przez chwilę nieruchomo. Ciekawe, acz dziwne doznanie. Poszliśmy dalej. Weszliśmy schodami na piętro i spacerując górą znów oglądaliśmy słonie. Trafiliśmy na mega romantyczną scenę. Miłość jest wielka. Dosłownie. Po kanonadzie wzruszeń ruszyliśmy w dalszą drogę. Jeśli ogląda nas ktoś, kto zna się na słoniach i chciałby nam napisać komentarz, że to wcale nie tak, jak myślimy, że to nie były amory, tylko zabawa, walka, wymiana myśli czy cokolwiek innego, to proszę, nie psujcie nam tego wspomnienia. Następnym ciekawym okazem był krokodyl albo aligator. Nie wiem, bo nie widziałem tabliczki. Podobno łatwo rozróżnić po kształcie paszczy i zębach. Ja wolałbym się jednak z bliska nie przyglądać. I wam też odradzam. Na dłużej zatrzymaliśmy się przy małpkach. Pewnie ten gatunek ma jakąś nazwę, ale nie jestem biologiem i średnio mnie to obchodziło. Po prostu stałem i się gapiłem. Są niesamowite. Urocze, wesołe, zwinne. Jakbym siebie widział z przeszłości. Albo Marcela aktualnie. Kolejny okaz już bardziej przypominał mnie z czasów obecnych. Dalej uroczy, ale już raczej powolny. A może lepiej by pasowało powiedzieć majestatyczny. Tylko włosów ma nieco więcej.
Oprócz dużych osobników mieliśmy też okazję podziwiać prawdziwe maleństwa. Na przykład tutaj. Chyba jakaś jaszczurka. Potrafi się nieźle przyczaić. Śliska, zimnokrwista, przebiegła, bezwzględna. Niech nie zwiodą was pozory. Potrafi zaatakować w najmniej spodziewanym momencie. Nie będę jednak porównywał do nikogo z rodziny, bo wielce poprawna mama mogłaby się obrazić. Następny przystanek na mapie naszej dzikiej podróży to podwodny świat. Tu spędziliśmy naprawdę dużo czasu. Jest tu kilka małych zbiorników wodnych oraz duży basen, który możemy oglądać z różnych stron. Jest też dodatkowo płatny VR, ale z podobnego sprzętu korzystaliśmy już wiele razy, więc nie zatrzymywaliśmy się nawet na moment. Są dwa główne miejsca do podziwiania rybek od suchej, bezpiecznej strony i jedno mniejsze. Pierwsze to ogromna szyba. Ludzie siadają przed nią niemal jak w teatrze. Widok jest urzekający. Spektakl, który dzieje się na naszych oczach, można chłonąć niemal bez końca. Tylko dialogów mało. Ale zupełnie serio, można stracić poczucie czasu. Główną rolę gra rekin. Na szczęście dobrze karmiony, bo nie zjadał innych aktorów. Scenariusz Matka Natura. Reżyseria Orientarium Łódź. Czytał Niepoprawny Tata.
Tam jest jakiś statek opuszczony, patrz, nie? Statek taki.
Drugie szczególne miejsce to przeszklony tunel. Podobny widzieliśmy we Wrocławiu. Też robi duże wrażenie i przyciąga mnóstwo osób. Do tego stopnia, że bardzo ciężko było mi tu coś nagrać.
Jest jeszcze mniejsza szyba po drugiej stronie. Tu już zdecydowanie mniejszy tłok. Ja polecam podejść na moment, bo rekiny przepływają tu chętnie i są mega blisko.
A czemu to jest rekina normalnie
Jest tutaj ekspozycja okazująca rozmiar szczęk rekina. To jednak raczej nie ten gatunek, który podziwialiśmy przed chwilą, a bardziej ten, który występował w szczękach. Ciekawych okazów i miejsc w zoo jest dużo. My pokazujemy Wam zaledwie kawałek, więc najlepiej przyjść samemu i zarezerwować sobie dużo czasu. Przy okazji przypominam o możliwości otrzymania od nas wejściówek. Osoby zainteresowane upraszane są o korespondencję prywatną w tej sprawie za pośrednictwem Instagrama. My tymczasem wychodzimy na zewnątrz. Trochę spartaczyłem sprawę i nie sprawdziłem, jakie są godziny pokazowego karmienia zwierzaków. Wiedziałem tylko o kąpieli słoni. Publicznie zatem wyrażam skruchę i obiecuję się poprawić. Mieliśmy jednak szczęście, bo zupełnym przypadkiem trafiliśmy na karmienie pingwinów. Ponownie nie udało się podejść do samej szyby, więc trochę się irytowałem, bo ciężko się nagrywało. Wiem, wiem, sodówka mi odbija, ale to dla Was, drodzy widzowie, tak się staram, więc jak ktoś ma zbędnego kciuka skierowanego ku górze, to chętnie przyjmę.
Jest też nowy przycisk na YouTubie do podbijania filmów, którego można użyć 3 razy na tydzień, jeśli się nie mylę. Chociaż podobno nie każdemu się ten przycisk wyświetla. Gdyby jednak ktoś coś, to będę turbo wdzięczny. Pingwiny nie chciały za bardzo skakać do wody, więc jedyne co z bliska widziałem, to kaczka i głowy innych osób. Nie czekaliśmy do końca. Już trochę byliśmy zmęczeni, a do odhaczenia było jeszcze kilka ważnych punktów. Może pingwusie pływały na końcu. Nie wiem. Wiem natomiast, że moja siostra była w tym roku na Madagaskarze, ale to ja widziałem pingwiny. Śmieszne, prawda? Kolejnymi bohaterami są kapibary. Następny przystanek i następne karmienie. Mieliśmy farta. Nie fart taki, że chętnych do oglądania jak zwykle dużo. Zwierzaczki przesłodkie. Cudnie mieliły posiłek. Trochę ciężko się nagrywało, bo oglądaliśmy przez kratkę. Był kawałek szyby, ale tam było jeszcze więcej ludzi. Wielkie chomiki wreszcie się najadły, a po jedzonku wiadomo, siesta. Żyrafy też miały ochotę na małe co nieco i obgryzały sobie gałęzie. Oglądaliśmy je w plenerze, ale jest też budynek, gdzie mają swój kącik. Tymczasem my już ledwo żyjemy. Nogi wchodzą nam nie powiem gdzie, a przed nami jeszcze kawał spaceru. Na domiar złego jeszcze uciekł nam pociąg. Pechowo ten akurat nie miał opóźnienia. Koniec żartów. Zaczynamy poszukiwania groźnej zwierzyny.
A tata to ma. Mama mówi, że to nie ma.
Jest! Widzę! Zbliżenie.
Gdzieś idzie. My też idziemy, aby podejść bliżej z innej strony. Udało się połowicznie, bo nagranie też na zoomie. Bliżej nie chciał podejść. Tygrysek natomiast ucinał sobie drzemkę. Zupełnie z bliska mogliśmy natomiast podziwiać pawia. Na koniec zostawiliśmy sobie miejsca rozrywki. Zolandia to strefa dodatkowo płatna. Opiekun na szczęście płaci niższą stawkę. Marcel w cudowny sposób odzyskał siły w nogach, bo wcześniej dość mocno narzekał na brak energii. Myślę, że to dobry moment na podsumowanie. Zoo jest kapitalne, duże i fajnie zaprojektowane. Mieszka tu ponad 3350 osobników. Możemy tu spotkać przedstawicieli 554 gatunków. Info ze strony. Osobiście nie liczyłem. Spokojnie można tu spędzić cały dzień. Chodzenia jest sporo, ale co chwilę coś oglądamy. Znam ogrody zoologiczne, gdzie więcej się chodzi niż ogląda. Tutaj na szczęście jest zupełnie inaczej. Pokazowe karmienia też są bardzo fajne. Orientarium natomiast to już kompletny sztos, a kąpiel słoni to mistrzostwo świata. Trochę żałuję, że nie poszliśmy na popołudniową kąpiel, żeby dograć kilka ujęć z innej perspektywy. Jeśli planujecie się tu wybrać, to zarezerwujcie sobie jak najwięcej czasu. Warto zwiedzać na spokojnie, bo co chwilę będziecie mieli ochotę przystanąć na dłużej. W zasadzie chyba jedyny minus, jaki dostrzegam, to parking. Nie dość, że drogi, bo 50 zł, to jeszcze potrafi się zapełnić. Są kolejne parkingi, gdzie można jechać w przypadku braku miejsc. Dla przyjezdnych jest to jednak mało komfortowe rozwiązanie. Nam udało się wjechać na główny parking, tuż przy wejściu. Aut było jednak dużo i musieliśmy się kawałek przespacerować. W opisie wrzucam link do strony zoo, a na niej znajdziecie listę parkingów w okolicy. Warto zerknąć, bo na niektórych parkingach płacimy jedną stawkę, a na innych za godzinę. Na stronie znajdziecie też całe mnóstwo informacji i będziecie mogli kupić bilety, co serdecznie Wam polecam. Jak przyjeżdżacie do Łodzi, tak jak my, całą rodzinką, to jest to punkt obowiązkowy. Przypominam też, że mam do rozdania vouchery na wejście tutaj oraz do Muzeum Kinematografii. I na koniec rzut oka na placyk zabaw. Tu już za darmo. Aha, po drodze widzieliśmy jeszcze z daleka dmuchańca, ale nie podchodziliśmy. Prawdopodobnie był dodatkowo płatny, a my mamy swoje dmuchańce, więc Marcel skacze i zjeżdża dosyć często. Link do naszej wypożyczalni też zostawiam w opisie. Obsługujemy teren w promieniu 100 km od Leszna. Zapraszamy! Jak filmik się podobał, to nie zapomnij o łapce i subie.
I jeszcze szybki przegląd tego, co robiliśmy w Łodzi. Na dziś to tyle. Pa!